And the namesake of old tradition, ages before carved into the damp stone walls of an underground labyrinth civilization.
Siema mordy, z tej strony Norek, a to jest Z Innej Norki, tak zwane.
Rumors of dark whispers, whispers that echoed endlessly along those cold, granite surfaces.
Yy, kiedyś to sobie wymyśliłem, tą serię, tą nazwę i zrobiłem chyba tylko jeden odcinek z tego, więc czas wrócić do tego powoli.
The whispers told of a tormented soul whose rage funneled into the fate of this civilization, bringing upon its ruin.
Um, I co dzisiaj? Minecraft. Wiecie co? To nie jest prawdziwy Minecraft. To jest gra osobna, to nie jest Minecraft tak naprawdę. To jest gra stworzona na podobiźnie tak naprawdę Minecrafta, na tego jak to jest stworzone, kwadraty, klocki i to samo, takie same wszystkie, wiecie, struktury i tak dalej. Okej, aha. Fajnie, że się nie palę. Jestem w lawie, a to? Jakiś ziomuś. Czy on nie miał ust? Okej, aha, <laughs> to nam się śniło. Dobra. Yy, wow, jak to fajnie wygląda. Na... To jest po prostu poezja, to tak jakby, nie wiem, Minecraft na, naprawdę na wysokim poziomie, jeżeli chodzi, patrzcie na te shadery, na te światło, na to what the fuck, Friday trzynastego, piątek trzynastego, no to świetnie. Um, Franken Cookie, what the fuck, dobra, stworzony, okej, okay, spaliśmy sobie w drewnianym domku, strzała sam, a, a drinka, tak? What the fuck? To jest ogólnie horror miał być, to ma być horror. Zobaczymy jak to wyjdzie. Yy, nic tutaj raczej... Boże, jaki... Ten dźwięk jest straszny. Okej, dzień dobry, dzień dobry. Ta gra jest darmowa, jakby co, w opisie jest link do gry. Jeżeli się nie mylę, mamy drogę z jakiegoś tam śmiesznego... Goodbye New World! Tak ogólnie wgramy właśnie w to. Tu jest most jakiś, ale najpierw zobaczmy tutaj. Da się biegać? Nie, da się tylko skakać. This door is opened elsewhere. Jakie te kloce są wielkie. To tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mogę tam skoczyć w ogóle. No dobra, no to... Wow, ale to fajnie wygląda, naprawdę, jak, jak Minecraft z, z lepszą grafiką, z taką naprawdę realistyczną... Wsłuchajcie, wsłuchajcie się w ten odgł- w odgłos natury. To jest mega. Dobra, ja tutaj się bawię, śmieję, a pewnie zaraz się zesram ze strachu. Okej, okay, notatka.
There were two people on the world when the chunks had loaded, called Notch and his brother Edward.
Okej.
When settlers spawned in the villages they created, these two people were worshipped as if they were gods. They had shaped the world as we knew it. They built the towns, the cities, and were thought to be invincible.
Okay. <clears throat> Śmieszna wiocha. No to... Co? O, da się! Da się! Nie da się dalej! Tam nic nie ma, ja to widzę, kurde, wy mnie szukaliście. Tu jest deska taka zabita, jakby miało to się otworzyć jakimś cudem. Okej. Lecimy w dół! Czy co? A, a, przy... O, teraz udało mi się. Myślę, że to jest winda w ogóle. Dobra, to nie jest winda. To się na mnie otworzyło, most był, czy tam się otworzy?
What the f... Nie, to nie tutaj było. Ja pierniczę, te dobre odgłosy są strasznie. Odgłosy w horrorach robią osiemdziesiąt procent tak naprawdę klimatu. Jest, otworzyło się. To wpierniczamy się tam. I naprawdę to jest epickie, to światło i w ogóle ta atmosferka. Okej. O! Idziemy kopać? Kopalnię? Czy mi się wydaje? To już koniec? Czy... Teleport. Nice. To też mogę się przeleport? Nie mogę. Jakie epickie odgłosy, nie wierzę po prostu. Mogę wziąć kilofa, mogę cokolwiek wziąć notatkę.
One night, Notch and Edward had a bit of a disagreement over what to add in in the next update. This argument lasted a few months, so Notch was left with no choice.
Pewnie aktor sobie to wszystko... Fajnie, fajnie, mi się tu... Jakie węgiel, ty. Mogę sobie na tym pod... Nie, nie mogę. Nic nie mogę podnieść, nic nie mogę wziąć. Trochę słabo. Ale to się chyba otworzyło. Yy... To było zamknięte. Próbowałem się tutaj steleportować również. I się nie dało. Jakaś pułapka, czy co? Mogę sobie to włączyć? Nie da się. Okej. Co to się tutaj dzieje? <gasps> Ja pierniczę! Uff. Ale mi, ale mi serce stanęło. Okej. Tutaj nic nie ma? Nie, nie, dobra. Czarno wszędzie. Okej. Wow. Tory? Mogę sobie na nich pojechać. Jakoś fajnie byłoby. Na tym nie. Nie na tym. Co tam jest? Wungiel. To nie chcę. Nie ma, załadowany, kurde. Klocami, ale tu ciemno, Boże święty, ja ledwo widzę też. Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Co, mam tam skakiwać? Po prostu? Chlupu, chlup. Ale fajny odgłos wody. Dobre, dobre. Okej. Czy będzie jak w Outlaście? W lewo popatrz teraz. Nie, nic nie zapało, okej. What the fuck? Jakie dobre, naprawdę, to jest, to jest dobre. Hm. Prawie się spuścił tam na dół, ale przeżył. O! Ogólnie trochę dźwięków brakuje moim zdaniem. Trochę mogłoby być ich więcej. Fajny lasik, fajne efekty, dźwięk jest mega. Dobre. Tylko że no tam nie mogę iść, tylko... Oho, nawet nie mogę tam iść. O, mogę jednak. Skoczyłem i mogę. Co to jest do diaska? Psia krew.
Jakaś ta piramida Majów? Czy co? Okej. Tylko w dół się da? A nie, da się jeszcze w górę. Czy nie? Muszę skakać, ale okej. Ujdzie. Czy coś tu jest? Nic, pusto po prostu. Dobra, no to schodzimy w takim razie w dół. W lewo. Oho. No to nieźle. Jakiś szkielet, czy co to jest? What the fuck? Da się przeteleportować? Nie da się. No to trzeba kombinować z... Czemu? A, to jest tylko jedna tak naprawdę dźwignia. Która tu nie otworzyła. Tu. Jezus Maria, przestraszyłem się latających kwadracików, które miały chyba robić za... O, nice. Za te. Yy... Nie to, nie to pyrze. O, naprawdę jedziemy sobie po prostu... O, mogę zwalniać nawet. O, kierować tutaj. No to jedziemy. Oho. No to mamy tutaj... Oj, what the f... Jezus Maria. Nie sądziłem kiedykolwiek, że Minecraft potrafi przestraszyć. Nie, nie, ja nie chcę tego. What the fuck. Dobra, ponieważ nagrywam, najlepszym sposobem będzie... Czemu się odwróciłeś? Jezu. Najlepszym sposobem będzie, jak będę po prostu biec przed siebie. Coś jest za mną może? Nie mam. Ja się... Ja pi... O. What the fuck? O co biega? Dobra, idziemy dalej, ale ja się cykam, naprawdę, ja pierniczę. To musi... Trzeba zagrać samemu, żeby... Ha. Fuh. To, to jest straszniejsze niż cokolwiek, naprawdę. To jest... Co to się dzieje? O, mam kilof! Tak, będę kopał! To jest o wiele straszniejsze, jak oglądacie, jak gracie sami. To wy to oglądacie, to nie jest takie straszne, jak wam się wydaje. Znaczy, to jest właśnie straszne. Tylko wy nie, nie, nie wyobrażacie sobie jak. Bo... No co to wszystko? What the fuck? Locie święty, co to jest? Ale mindfuck, teleport kolejny. Hmm. Jakaś lampa. Studnia czy co? Mogę tu wskoczyć? Nie mogę. Tam też nie mogę iść. Dobre, dobre. Tutaj wszystko pozamykane. No to tam ostatnia droga nas nam zostaje. Uff.
Nie, labirynt. Nie lubię. Dobra, sprawdzić najpierw wszystkie ścieżki. Tutaj nie. Źle. Dobra. Spoko, spoko. Tu się szybko... O, proszę bardzo, przycisk. Nie wiem, co zrobił. Wiem, że znalazłem przycisk. O! Te dźwięki są straszne. Tu się chyba też otworzyło coś. E, nie wiem, naprawdę to jest dziwne. Tak, no to chyba przejście jest dobre. Ale kurde. Au. O, uf. Cykam się. Help. Help. E, coś mi się wydaje, że w kółko pójdę. To było chyba kółeczko zrobiłem, tak. Nie, nie zrobiłem. Ale się zgubiłem tej. Co? Słyszę tego, jak to się nazywało? Coś tam. Słyszałem. Czy to jest... What? Okej, lawa. No jak w piekle chyba, ni? Ni, czy ni? Ja pierniczę, tej! Czy to nie jest ten właściciel tej gry? Co mi zrobiłeś? What the fuck? Co jest, kurde, z tą świnią? Lawa jakaś mnie tutaj przygasła. Mm. Delfin doceniam. Naprawdę. Aha. I co? Płynąłem i nagle tupa? Może to znowu sen był? Halo, halo. Ja nie wiem, co się dzieje. To było demo. Fajnej naprawdę gry, która może być y, naprawdę spoko wyjść w-, już w całej wersji. E, polecam w takim razie. Napra-, y, gdyby, jeśli to będzie do końca już zrobione, to myślę, że naprawdę będzie można się bać. E, bardziej niż, wiecie, samotne no. I tu mi przerwało nagrywanie, nagle gra się wyłączyła, bo się postanowiła, że jest już skończona i się wyłączy, więc dziękuję za uwagę, trzymajcie się i może będę więcej takich randomowych gierek robić, tak po prostu, żeby wam coś pokazać, po prostu wysłać, nagrać coś fajnego, śmiesznego. Te ciekawsze gry będę właśnie wysyłał, grał w nie, próbował, testował. To wszystko, dzięki za uwagę, wszystko w opisie jest co trzeba, trzymajcie się, pa pa.